Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy przeżywasz Środę Popielcową we właściwy sposób? Często uczestniczymy w tej ważnej ceremonii, nie zdając sobie sprawy, że możemy popełniać błędy, które umniejszają jej prawdziwe znaczenie. Czy przyjmowanie popiołu stało się w twoim życiu jedynie automatycznym gestem pozbawionym głębi, którą powinno mieć? Ojciec Pio, ten niezwykły święty, który przez pięćdziesiąt lat nosił stygmaty Chrystusa, pozostawił nam cenne nauki o tym, jak autentycznie przeżywać ten jakże znaczący moment roku liturgicznego. On, który doświadczał wiary w sposób tak intensywny i głęboki, może pomóc nam przemienić nasze doświadczenie Środy Popielcowej i całego Wielkiego Postu. Wyobraź sobie, że przyjmujesz popiół na czoło, słysząc te słowa, które przypominają nam o naszej ludzkiej kondycji. Pamiętaj, że prochem jesteś i w proch się obrócisz. To nie jest tylko rytuał, ale zaproszenie do głębokiej przemiany. Jednak wielu z nas traci tę okazję, nie rozumiejąc prawdziwego sensu tego momentu. Ojciec Pio mawiał, że prawdziwe nawrócenie nie następuje w jednej chwili, ale zaczyna się od chwili szczerej decyzji. Środa Popielcowa jest właśnie taką chwilą, okazją do podjęcia decyzji, która może zmienić całą naszą duchową wędrówkę. Dziś podzielę się z Tobą pięcioma najczęstszymi błędami, które popełniamy w Środę Popielcową, według nauk Ojca Pio oraz tym, jak możemy przekształcić je w okazję do duchowego wzrostu. Nie są to jedynie religijne rady, ale droga do bardziej autentycznego i pełnego życia. Jeśli naprawdę pragniesz przeżyć ten wielkopostny czas z większą głębią i znaczeniem, napisz w komentarzach: szukam wewnętrznej odnowy. Twój komentarz nie tylko pomoże większej liczbie osób odkryć to przesłanie, ale będzie również Twoim pierwszym krokiem zaangażowania w tę podróż przemiany. Zostań ze mną do końca, ponieważ ostatni błąd, którym się podzielę, jest prawdopodobnie najważniejszy i może całkowicie zmienić Twój sposób przeżywania nie tylko Wielkiego Postu, ale całej Twojej duchowej wędrówki. Środa Popielcowa rozpoczyna czterdziestodniową podróż Wielkiego Postu, czas nawrócenia, pokuty i duchowego przygotowania do Wielkanocy. Jest to moment, kiedy Kościół zaprasza nas do głębokiej refleksji nad naszym życiem i relacją z Bogiem.
Kiedy kapłan posypuje nasze czoła popiołem, słyszymy słowa, które przypominają nam o naszej śmiertelności i potrzebie nawrócenia. Pamiętaj, że prochem jesteś i w proch się obrócisz. Księga Rodzaju trzy, dziewiętnaście lub nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Marek jeden, piętnaście. Te słowa nie są przeznaczone do zastraszania nas, ale do obudzenia w nas świadomości naszej kruchości i zależności od Boga. Ojciec Pio, włoski kapucyn, którego życie było naznaczone głębokim cierpieniem i niezwykłymi darami duchowymi, rozumiał znaczenie tego świętego czasu lepiej niż większość z nas. Jego życie było nieustannym wielkim postem, czasem ofiary, modlitwy i głębokiego zjednoczenia z cierpieniem Chrystusa. Przez pięćdziesiąt lat nosił na swoim ciele widoczne znaki męki pańskiej, stygmaty, które były fizycznym wyrazem jego duchowego zjednoczenia z ukrzyżowanym Jezusem. Dla ojca Pio Wielki Post nie był jedynie okresem w kalendarzu liturgicznym, ale stylem życia. Jego intensywne życie modlitewne, liczne wyrzeczenia i bezgraniczna miłość do cierpiących dusz są dla nas inspiracją, jak prawdziwie przeżywać ten święty czas. Jednak w dzisiejszym zabieganym świecie łatwo jest zredukować Środę Popielcową i cały Wielki Post do serii pustych gestów. Przyjmujemy popiół, rezygnujemy z mięsa, może nawet z jakiejś przyjemności, ale czy naprawdę pozwalamy, aby ten czas nas przemienił? Czy rozumiemy głębię tych praktyk, czy może stały się one jedynie religijnymi nawykami? Ojciec Pio ostrzegał przed powierzchownym przeżywaniem wiary. Dla niego prawdziwa religia nie była zbiorem tradycji i rytuałów, ale żywym doświadczeniem miłości Boga. Jak mawiał, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Jest kluczem, który otwiera serce Boga. To przypomnienie, że każdy zewnętrzny akt wiary powinien odzwierciedlać wewnętrzną postawę serca. Zanim przejdziemy do konkretnych błędów, które często popełniamy w Środę Popielcową, pamiętajmy o centralnym przesłaniu tego dnia. Jesteśmy wezwani do nawrócenia. Słowo nawrócenie w oryginalnym greckim tekście Ewangelii to metanoia, co oznacza całkowitą przemianę umysłu i serca. Nie chodzi tu o powierzchowną zmianę zachowania, ale o głęboką transformację całego naszego jestestwa. Przyjrzyjmy się teraz pierwszemu błędowi, który według ojca Pio może pozbawić nas prawdziwego doświadczenia Środy Popielcowej i początku Wielkiego Postu. Pierwszym i być może najczęstszym błędem, przed którym przestrzegał ojciec Pio, jest traktowanie przyjęcia popiołu jako pustego rytuału, bez prawdziwego pragnienia wewnętrznej przemiany.
Wielu z nas stoi w kolejce do kapłana, przyjmuje popiół na czoło, a następnie wraca do swojego życia, jakby nic się nie zmieniło. Zewnętrzny znak nie przekłada się na wewnętrzną przemianę. Ojciec Pio był znany z surowego podejścia do osób, które traktowały sakramenty i praktyki religijne jako magiczne formuły czy społeczne konwenanse. Historia, która dobrze ilustruje jego podejście, dotyczy pewnego mężczyzny, który przyszedł do konfesjonału ojca Pio bez prawdziwego żalu za grzechy. Chciał jedynie zaliczyć spowiedź, aby czuć się lepiej, bez prawdziwego zamiaru zmiany swojego życia. Ojciec Pio spojrzał na niego przenikliwie i powiedział: Bóg nie jest prostym nawykiem. Bóg jest prawdziwym zobowiązaniem wobec twojej duszy. Jeśli nie jesteś gotowy do zmiany, nie jesteś gotowy na Jego przebaczenie. Te słowa są potężnym przypomnieniem, że przyjmowanie popiołu bez szczerej intencji przemiany jest jak sianie ziarna na betonie. Nie wyda owocu. Prawdziwe znaczenie popiołu sięga głęboko w biblijną tradycję. W Starym Testamencie popiół był znakiem żałoby, pokuty i skruchy. Kiedy Jób doświadczył cierpienia, usiadł w popiele. J B dwa osiem. Kiedy Niniwici usłyszeli ostrzeżenie proroka Jonasza, ogłosili post i przyodziali się w wory od największego do najmniejszego. Jon trzy pięć. Popiół zawsze symbolizował uznanie własnej grzeszności i pragnienie powrotu do Boga. Co zatem możemy zrobić, aby uniknąć tego pierwszego błędu? Ojciec Pio wskazywał na trzy praktyczne kroki. Po pierwsze, przygotuj swoje serce przed Środą Popielcową. Spędź czas na modlitwie i refleksji, zastanawiając się nad obszarami swojego życia, które wymagają przemiany. Zidentyfikuj konkretne grzechy, złe nawyki lub zaniedbania, które chcesz przezwyciężyć podczas Wielkiego Postu. Po drugie, kiedy przyjmujesz popiół, uczyń ten moment prawdziwie modlitewnym. Nie myśl o tym jako o zwykłej czynności, ale jako o głębokim akcie pokory przed Bogiem. Ojciec Pio mawiał, pokora jest prawdą, prawdą o tym, kim jesteśmy przed Bogiem. Przyjęcie popiołu jest wyznaniem tej prawdy. Po trzecie, pozwól, aby zewnętrzny znak popiołu stał się wewnętrznym zobowiązaniem. Postanów sobie konkretny plan duchowy na czas Wielkiego Postu. Może to być codzienne czytanie Pisma Świętego, dodatkowa modlitwa, regularna spowiedź czy konkretne uczynki miłosierdzia. Pewna kobieta opowiadała, jak przez lata traktowała Środę Popielcową jako zwykłą tradycję. Przyjmowałam popiół, bo tak robiłam od dzieciństwa, mówiła. Ale po przeczytaniu nauk ojca Pio zrozumiałam, że ten znak na moim czole powinien odzwierciedlać decyzję w moim sercu. Teraz każda Środa Popielcowa jest dla mnie początkiem prawdziwej duchowej podróży.
a nie tylko jednym dniem w roku. Pamiętajmy słowa z Księgi Joela, które często czytane są w Środę Popielcową. Rozdzierajcie serca wasze, a nie szaty. Joel dwa trzynaście. Bóg pragnie naszego wewnętrznego nawrócenia, a nie tylko zewnętrznych gestów. Drugi błąd, na który zwracał uwagę ojciec Pio, dotyczy przyjmowania popiołu z pobudek próżności lub dla pokazania własnej religijności. To paradoks, znak, który ma symbolizować pokorę i skruchę, może stać się narzędziem religijnej dumy i powierzchowności. Ojciec Pio był szczególnie wyczulony na wszelkie przejawy fałszywej pobożności. Sam żył w głębokiej pokorze, mimo że otrzymał nadzwyczajne dary duchowe. Nigdy nie chełpił się stygmatami ani innymi łaskami, które otrzymał. Wręcz przeciwnie. Często cierpiał z powodu niezrozumienia i oskarżeń, znosząc je z godną podziwu cierpliwością. Wiara nie mierzy się tym, co widzą ludzie, ale tym, co Bóg znajduje w sercu, mawiał święty kapucyn. Te słowa przypominają nam, że Środa Popielcowa nie jest okazją do demonstrowania naszej religijności przed innymi, ale momentem intymnego spotkania z Bogiem w pokorze serca. W Ewangelii Mateusza czytamy ostrzeżenie Jezusa: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. M sześć jeden. To ostrzeżenie jest szczególnie aktualne w epoce mediów społecznościowych, gdy wielu ludzi publikuje zdjęcia z popiołem na czole, czasem z dobrymi intencjami ewangelizacyjnymi, ale czasem również z ukrytym pragnieniem pokazania własnej pobożności. Maria, uczestniczka rekolekcji prowadzonych przez ucznia ojca Pio, opowiadała swoją historię. Przez lata chodziłam do kościoła w Środę Popielcową głównie dlatego, że było to dobrze widziane w moim środowisku. Nosiłam popiół na czole jak odznakę, prawie dumna z tego, że inni widzą mnie jako osobę religijną. Dopiero gdy głębiej poznałam nauki ojca Pio, zrozumiałam, że moja motywacja była całkowicie niewłaściwa. Teraz przyjmuję popiół jako przypomnienie mojej kruchości przed Bogiem, a nie jako symbol statusu przed ludźmi. Jak więc możemy uniknąć tego drugiego błędu? Ojciec Pio zalecał trzy praktyczne postawy. Po pierwsze, badaj swoje intencje. Przed pójściem na liturgię Środy Popielcowej zadaj sobie pytanie, dlaczego przyjmuję popiół? Czy robię to z prawdziwej potrzeby serca, czy może z przyzwyczajenia lub chęci pokazania innym swojej religijności? Po drugie, praktykuj dyskrecję. Jezus nauczał, kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. M sześć szesnaście.
Oczywiście przyjęcie popiołu jest widocznym znakiem, ale nasze nastawienie może być skromne i pokorne, bez zwracania na to szczególnej uwagi innych. Po trzecie, przekształć zewnętrzny znak w wewnętrzną postawę. Niech popiół na twoim czole przypomina ci przez cały dzień o twojej zależności od Boga i potrzebie ciągłego nawracania się. Ojciec Pio podkreślał, że prawdziwa pobożność jest zawsze skromna i autentyczna. Nie szuka poklasku ani uznania od innych. Jest jak modlitwa, o której Jezus mówił. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. M trzy sześć sześć. Pamiętajmy, że Środa Popielcowa to nie konkurs pobożności, ale zaproszenie do szczerego spotkania z Bogiem w prawdzie o naszej ludzkiej kondycji. Trzecim błędem, który często popełniamy w Środę Popielcową i w czasie całego Wielkiego Postu, jest praktykowanie wyrzeczeń bez głębszego sensu i miłości. Podejmujemy post, ale traktujemy go jako uciążliwy obowiązek lub dietę, a nie jako akt duchowy. Ojciec Pio, mimo nieustannych cierpień fizycznych, od stygmatów po liczne choroby, nigdy nie narzekał. Jego podejście do cierpienia było głęboko zakorzenione w miłości do Chrystusa ukrzyżowanego. Mawiał, cierpienie jest krótkie, ale radość, którą przynosi, jest wieczna. Dla niego każde cierpienie miało sens tylko wtedy, gdy było zjednoczone z męką Jezusa i ofiarowane z miłością. W Środę Popielcową Kościół wzywa nas do postu i wstrzemięźliwości, ale zbyt często skupiamy się na technicznych aspektach tych praktyk, co możemy jeść, a czego nie, zapominając o duchowym wymiarze tych wyrzeczeń. Ojciec Pio przypominał, że post ciała jest pokarmem dla duszy. Pewnego razu młody człowiek poskarżył się ojcu Pio, że trudno mu zachować post, gdyż bardzo lubi jeść. Święty odpowiedział mu z łagodnym uśmiechem: mój synu, nie chodzi o to, by nie lubić jedzenia, ale by bardziej kochać Boga. Post bez miłości jest jak lampa bez oliwy, nie daje światła. Jak możemy przekształcić nasze wielkopostne wyrzeczenia w praktyki pełne znaczenia? Ojciec Pio sugerował trzy podejścia. Po pierwsze, łącz swoje wyrzeczenia z konkretną intencją. Może to być prośba o nawrócenie własne lub kogoś bliskiego, modlitwa za cierpiących czy potrzebujących. Kiedy odczuwasz głód lub pragnienie czegoś, od czego się powstrzymujesz, przekształć to odczucie w modlitwę. Po drugie, pamiętaj, że celem postu nie jest umartwianie ciała dla samego umartwiania, ale wyzwalanie ducha. Ojciec Pio wyjaśniał: Ciało musi być poskromione, ale nie zniszczone, kontrolowane, ale nie zabite. Post powinien prowadzić do większej wolności duchowej i wrażliwości na głos Boga. Po trzecie, praktykuj wyrzeczenia z radością i dyskrecją. Jezus przestrzegał przed ostentacyjnym postem. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni. Namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz. M sześć, szesnaście, osiemnaście. Prawdziwe wyrzeczenie jest znane przede wszystkim Bogu. Nna, uczestniczka grupy modlitewnej inspirowanej duchowością Ojca Pio, dzieliła się swoim doświadczeniem. Przez wiele lat postem wielkopostnym było dla mnie po prostu niejedzenie mięsa w piątki. Robiłam to mechanicznie, często narzekając. Po przeczytaniu nauk Ojca Pio zrozumiałam, że moje wyrzeczenia mogą mieć głębszy sens. Teraz każdy mój piątkowy post ofiaruję za konkretną osobę lub intencję. To całkowicie zmieniło moje doświadczenie. Z obowiązku stało się aktem miłości. Pamiętajmy, że w środę popielcową nie tylko przyjmujemy popiół, ale także rozpoczynamy czas szczególnych wyrzeczeń. Niech te praktyki nie będą pustym rytuałem, ale wyrazem naszej miłości do Boga i bliźnich. Jeśli czujesz, że te nauki Ojca Pio dotykają twojego serca i pragniesz pogłębić swoją duchową podróż w czasie Wielkiego Postu, przygotowaliśmy dla ciebie coś wyjątkowego. Nasz e-book Duchowe Sekrety Świętego Ojca Pio zawiera nie tylko rozszerzoną wersję tych nauk, ale również potężne modlitwy, osobiste refleksje i praktyczne wskazówki, które pomogą ci w pełni doświadczyć tego świętego czasu. Ten materiał został stworzony, aby towarzyszyć ci dzień po dniu przez cały okres Wielkiego Postu, od Środy Popielcowej aż do Wielkanocy. Znajdziesz w nim głębokie rozważania oparte na doświadczeniach i naukach Ojca Pio, które pomogą ci uniknąć powierzchowności i odkryć prawdziwe znaczenie wielkopostnej podróży. Kliknij w link w komentarzu, aby uzyskać dostęp do tego duchowego przewodnika, który może stać się dla ciebie prawdziwym darem na ten święty czas. Czwartym błędem, przed którym przestrzegał ojciec Pio, jest zmywanie popiołu z czoła zaraz po wyjściu z kościoła ze wstydu lub obawy przed reakcjami innych. Ten gest może wydawać się błahy, ale w rzeczywistości odzwierciedla głębszy problem – wstyd za publiczne wyznawanie wiary. Ojciec Pio nigdy nie ukrywał swojej wiary, mimo że narażało go to na niezrozumienie, szyderstwa, a nawet prześladowania. Przez wiele lat był poddawany różnym badaniom, ograniczeniom i zakazom ze strony władz kościelnych, które podejrzliwie patrzyły na jego stygmaty i inne nadzwyczajne dary. Mimo to pozostał wierny swojemu powołaniu i nigdy nie wstydził się swojej głębokiej relacji z Chrystusem. Nie lękaj się tego, co ludzie o tobie powiedzą. Bądź tym, kim Bóg chce, żebyś był, a zobaczysz, że będziesz miał pokój. Te słowa ojca Pio są zachętą dla wszystkich, którzy obawiają się pokazać swoją wiarę w środowisku pracy, na uczelni czy wśród znajomych. Tomasz, młody programista, przez lata unikał przyjmowania popiołu w środę popielcową, ponieważ wstydził się, że koledzy z pracy zobaczą go z tym znakiem na czole. Bałem się ich komentarzy i żartów, wyznał. Ale pewnego roku, czytając biografię ojca Pio, byłem pod wrażeniem jego odwagi w wyznawaniu wiary mimo przeciwności. Postanowiłem, że przestanę się ukrywać. Poszedłem na poranną mszę, przyjąłem popiół i z dumą nosiłem go przez cały dzień w pracy. Ku mojemu zaskoczeniu, zamiast drwin, spotkałem się z szacunkiem, a nawet kilkoma szczerymi rozmowami o wierze z kolegami. Jak możemy przezwyciężyć wstyd związany z publicznym wyznawaniem wiary? Ojciec Pio podpowiadał, po pierwsze, pamiętaj, że znak popiołu nie jest tylko dla ciebie, jest również świadectwem dla świata. Jezus powiedział, tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Met pięć, szesnaście. Noszenie popiołu na czole przez cały dzień może być delikatną, ale wymowną formą ewangelizacji. Po drugie, przekształć swój dyskomfort w modlitwę. Gdy czujesz zażenowanie z powodu popiołu na czole, ofiaruj to uczucie za tych, którzy są prześladowani za wiarę na całym świecie. Twój mały akt odwagi łączy się z ich większym świadectwem. Po trzecie, pamiętaj, że Chrystus obiecał do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Mta dziesięć trzydzieści dwa. Noszenie z godnością znaku popiołu jest formą przyznania się do Chrystusa w codziennym życiu. Ojciec Pio często powtarzał, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Gdy czujesz się niekomfortowo z popiołem na czole, zamień ten dyskomfort w krótką modlitwę. Panie, pomóż mi być odważnym świadkiem Twojej miłości. Nie pozwól, aby opinia innych powstrzymała Cię przed pełnym przeżywaniem wiary. Popiół na czole w środę popielcową jest nie tylko znakiem pokory przed Bogiem, ale także odważnym wyznaniem wiary przed światem. Piąty i być może najpoważniejszy błąd, na który zwracał uwagę ojciec Pio, to traktowanie Środy Popielcowej i Wielkiego Postu jako odosobnionego okresu bez prawdziwej, trwałej przemiany życia. Wielu z nas podejmuje wielkopostne postanowienia, praktykuje je przez czterdzieści dni, a potem wraca do dawnych nawyków, jakby nic się nie stało. Dla ojca Pio wiara nie była podzielona na sezony liturgiczne, była nieustanną drogą nawrócenia i wzrostu. Jego słynne powiedzenie „módl się, ufaj i nie martw się” nie było tylko pobożnym sloganem, ale codzienną praktyką, która przenikała każdy aspekt jego życia. Nawrócenie nie jest wydarzeniem jednorazowym, ale procesem trwającym całe życie, mówił ojciec Pio. Ta prawda przypomina nam, że Środa Popielcowa i Wielki Post są nie tyle celem samym w sobie, ile raczej intensywnym czasem formacji, który powinien kształtować nasze życie przez cały rok. Księga proroka Joela, czytana w liturgii Środy Popielcowej, wzywa nas: nawróćcie się do mnie całym swym sercem przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Jel dwa, dwanaście, trzynaście. To wezwanie do prawdziwej, wewnętrznej i trwałej przemiany, a nie tylko do zewnętrznych gestów. Jak zatem możemy sprawić, by nasza wielkopostna droga przyniosła trwałe owoce? Ojciec Pio zalecał trzy podstawowe praktyki. Modlitwa szczera. Nie chodzi o ilość modlitw, ale o ich jakość i autentyczność. Ojciec Pio spędzał wiele godzin na modlitwie, ponieważ wiedział, że jest ona oddechem duszy. Modlitwa jest kluczem, który otwiera serce Boga, mawiał. W czasie Wielkiego Postu staraj się nie tyle zwiększyć ilość modlitw, co ich głębię. Może to być piętnaście minut codziennej, szczerej rozmowy z Bogiem, czytanie fragmentu Pisma Świętego z refleksją lub uczestnictwo we mszy świętej w dzień powszedni. Ofiara z miłością. Każde wyrzeczenie ma wartość tylko wtedy, gdy wypływa z miłości i jest ofiarowane z miłością. Ojciec Pio, mimo cierpień związanych ze stygmatami, zawsze ofiarowywał swój ból za nawrócenie grzeszników. Twoje wielkopostne wyrzeczenia, czy to rezygnacja ze słodyczy, ograniczenie korzystania z mediów społecznościowych, czy wstawanie wcześniej na modlitwę, powinny być aktem miłości do Boga i bliźnich. Prawdziwa miłość bliźniego. Wielki Post nie jest tylko czasem skupienia na własnym rozwoju duchowym, ale również okazją do praktykowania miłości bliźniego w konkretny sposób. Ojciec Pio założył Dom Ulgi w Cierpieniu, szpital, który do dziś służy potrzebującym. Prawdziwe nawrócenie zawsze prowadzi do troski o innych. Może to być poświęcenie czasu osobie samotnej, wsparcie finansowe potrzebujących, czy przebaczenie komuś, kto cię zranił. Barbara, która od lat uczestniczy w grupie modlitewnej inspirowanej duchowością ojca Pio, dzieli się swoim doświadczeniem. Przez wiele lat moje wielkopostne postanowienia kończyły się wraz z Wielkanocą. W Popielec byłam pełna zapału, Ale po świętach wracałam do starych nawyków. Dopiero gdy zrozumiałam nauki ojca Pio o ciągłym nawracaniu się, zaczęłam podchodzić do Wielkiego Postu inaczej. Teraz wybieram jedno postanowienie, które mogę kontynuować przez cały rok. Zaczynam małymi krokami w Wielkim Poście, ale celem jest trwała zmiana w moim życiu. To właśnie jest istotą nawrócenia, do którego wzywa nas Środa Popielcowa. Nie chwilowa zmiana, ale początek trwałej przemiany serca, która będzie owocować przez całe nasze życie. Drodzy przyjaciele, przeszliśmy wspólnie przez pięć najczęstszych błędów, które popełniamy w Środę Popielcową. Dzięki mądrości i duchowemu doświadczeniu Ojca Pio zobaczyliśmy, jak możemy przemienić te błędy w okazję do autentycznego wzrostu duchowego i prawdziwego nawrócenia. Przypomnijmy sobie te pięć pułapek. Pusty rytualizm bez prawdziwej intencji przemiany, religijność na pokaz bez wewnętrznej głębi, pokuta bez miłości i znaczenia, wstyd za publiczne wyznawanie wiary oraz brak trwałej przemiany po zakończeniu Wielkiego Postu. Ojciec Pio, ten niezwykły święty, który nosił na swoim ciele znaki męki Chrystusa, uczył nas, że wiara nie jest zbiorem praktyk, ale żywą relacją z Bogiem. Jego życie było świadectwem autentyczności. Modlił się nie na pokaz, ale z głębi serca. Cierpiał nie z przymusu, ale z miłości. Wyznawał swoją wiarę nie ze strachu, ale z przekonania. Kiedy w tę środę popielcową przyjmiesz popiół na swoje czoło, pozwól, aby ten prosty gest stał się początkiem prawdziwej duchowej podróży. Niech słowa pamiętaj, że prochem jesteś i w proch się obrócisz lub nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię nie będą tylko formułą, ale osobistym wezwaniem do przemiany życia. Wielki Post nie jest czasem smutku, ale czasem odnowy i nadziei. Jak mawiał ojciec Pio, módl się, ufaj i nie martw się. W tej prostej radzie zawiera się cała mądrość chrześcijańskiego życia, zaufanie Bogu nawet wtedy, gdy idziemy przez pustynię. Pamiętaj, że jesteś na tej drodze nie sam. Kościół, wspólnota wierzących, a przede wszystkim sam Bóg idą z tobą przez te czterdzieści dni. A święci, tacy jak ojciec Pio, są dla nas nie tylko inspiracją, ale i orędownikami przed Bożym tronem. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca i pragniesz przeżyć ten Wielki Post w nowy, głębszy sposób, napisz w komentarzach: odnawiam moją wiarę na ten Wielki Post. Twój komentarz nie tylko pomoże innym odkryć to przesłanie, ale będzie również Twoim osobistym zobowiązaniem do autentycznego przeżywania tego świętego czasu. Podziel się tym wideo z kimś, kto może potrzebować tych słów zachęty.
Niech mądrość Ojca Pio dotrze do jak największej liczby serc. Niech Bóg błogosławi Cię na tej wielkopostnej drodze i niech prowadzi Cię ku radości Wielkanocy. Pamiętaj, każde prawdziwe nawrócenie, każdy krok ku Bogu, każdy akt miłości przybliża Cię do tej radości, która nigdy nie przemija.